Prezes Hetmana Rafał Maliszewski. Prezesie, można powiedzieć, w Tykocinie nastała światłość.
Nastała światłość, ale no parę lat czekaliśmy na to światło, żebyśmy mieli lepsze te warunki do treningu. No i od kilku dni rzeczywiście, jak pewnie już było na różnych portalach widać, ta światłość u nas nastała, więc mamy dużo lepsze warunki do pracy, do treningu dla młodzieży, jak i zespołu seniora.
Powiedz, Rafał, czy jest to światło, które będzie również się przydawało przy meczach, czy jest to raczej oświetlenie treningowe?
Nie, to jest oświetlenie treningowe, ale nie zależało nam na wydawaniu funduszy publicznych zresztą, bo Urząd Miejski w Tykocinie sfinansował budowę tego oświetlenia. Zależało nam przede wszystkim na oświetleniu treningowym, bo oświetlenie meczowe jednak kosztuje dużo więcej niż to, co nas tutaj kosztowało. Ale nigdy nie planowaliśmy, nie będziemy pewnie planować rozgrywania meczów gdzieś tam późną porą przy sztucznym świetle. No wiadomo, że fajnie byłoby, ale jak mówię, mamy inne wydatki i myślę, że to był dobry wybór. Mam nadzieję, że w tym roku również uda nam się wymienić sztuczną murawę zresztą na naszym sztucznym boisku, bo ona ma już 15 lat jednak, a żywotność tych sztucznych muraw tak naprawdę dochodzi do 10 lat maksymalnie, więc to jest czas najwyższy, żeby te warunki treningowe przede wszystkim dla młodzieży polepszyć. Również wymiana zraszaczy w tym roku nas czeka, wymiana krzesełek najprawdopodobniej również na trybunach. Aktualnie jesteśmy podczas budowy skoczni w dal dla dzieci, bo te dzieci też szkolne przede wszystkim nie miały tej skoczni w dal, więc ten stadion cały czas, wiadomo, jeżeli chodzi o warunki tykocińskie, będzie się rozwijał. Jest kameralnym, ładnym obiektem, a zależy nam na tym, żeby był przede wszystkim również funkcjonalnym dla młodzieży i dla mieszkańców, jak i turystów.
No nie sposób też nie zapytać się o grę Hetmana Tykocin, który w tym sezonie zaskakuje pozytywną grą.
Początek rundy mieliśmy moim zdaniem nie za dobry, bo mieliśmy te przegrane z Warmią Grajewo 1-5, z Olimpią Zambrów wysoko, z Wisłą Szczuczyn wysoko, ale ten październik gdzieś tam już pokazuje, że mamy mocny zespół moim zdaniem. Oczywiście ostatnia przegrana z Pionierem Brańsk w ubiegłym tygodniu była, no troszkę nas bolała, bo moim zdaniem byliśmy lepsi, ale no nie strzelaliśmy tych bramek, nie wykorzystywaliśmy sytuacji. Pionier to, co miał, to strzelił, mógł jeszcze pewnie dodatkowo coś strzelić, no ale uważam, że zasłużyliśmy na wygraną. I pracujemy dalej. Mamy dwa mecze przed sobą z Turem Bielsk Podlaski, z Turośnianką i oczywiście będziemy grać o pełną pulę. A co z tego wyjdzie, no to zobaczymy. Mamy jeszcze miesiąc czasu treningów przed sobą, a w przerwie między sezonami, <laughs> między rundami będziemy zastanawiać się, w którą stronę chcemy pójść, jeżeli chodzi o zespół seniora.